Cześć, Aneta Gibek-Wiśniewska, Wybieram Rozwój. Witam Cię w kanale, w którym wybieramy rozwój dla tego, aby lepiej się czuć, a ja od wielu lat zajmuję się odkrywaniem potencjału, który często jest przykryty czymś. A czym dzisiaj? No właśnie, lojalnością. To będzie bardzo ważny temat dzisiejszego naszego spotkania, dywagacji. I jeszcze przejdziemy do manipulacji, bo często to też ma swoje połączenie i jak to wpływa na biznes, czy też może na życie prywatne. Zapraszam do odsłuchania.
Witaj w podcaście Wybieram Rozwój. Do słuchania zaprasza Aneta Gibek-Wiśniewska.
Pierwsza podstawowa rzecz, w której my tworzymy jakąkolwiek relację, to, uwaga, może Cię zaskoczę, lojalność względem swojego rodzica. Tutaj jest podstawa wszystkiego, można powiedzieć takie korzenie, w którym my jako dzieci, każdy z nas w jakimś stopniu jest lojalny względem swojego rodzica. Możesz sobie przeglądnąć to w swojej głowie, na ile jesteś lojalny względem mamy, względem taty. Bardzo często to wygląda w ten sposób, że tak bardzo prosto ujmując ten temat, bo on jest olbrzymi, szeroki, w momencie, w którym dany rodzic jest w stanie osiągnąć pewien sukces w różnych obszarach życia, zarówno zawodowych, jak i tych osobistych, zatrzymuje się na pewnym momencie, to dziecko chce być lojalne względem, to się dzieje podświadomie rodzica i nie przekraczać dalej w tym sukcesie niż rodzic. Dlaczego? Żeby podczas rozmowy, kiedy mama, tato skarżą się na pewne rzeczy, ubolewają nad pewnymi rzeczami, żeby nie wyjść na tego, któremu coś wyszło, ma lepiej. Skoro rodzicowi jest ciężko, to ciężko dziecku powiedzieć, że jest mu lekko. Oczywiście możesz się z tym nie zgodzić, dlatego że to nie dzieje się w sposób świadomy, to się dzieje w sposób nieświadomy, podświadomy, czyli bardzo głęboko mamy ten kontrakt z rodzicem już od dziecka, w którym chcemy być po prostu względem niego lojalnym. Bardzo często na swoich pracach jako czy mediatora, ale bardziej już w terapii takiego psychotraumatologa, którym jestem, pracujemy nad tym, żeby odkryć, mając na względzie, z jakim problemem pracujemy, a może wyzwaniem już na przyszłość, i zakotwiczamy go, czy tam aby nie ma jakiejś ukrytej lojalności. I muszę Tobie powiedzieć, że w tej pracy wychodzi, że w większości mamy zakotwiczoną lojalność, którą odkrywamy i którą przepracowujemy. W jaki sposób przepracować ją?
Najczęściej są to już indywidualne narzędzia dobrane do tego, co za rodzaj lojalności tam się pojawił, ale taki wspólny mianownik to jest podziękowanie za tą lojalność, którą mieliśmy w sobie, absolutnie nie obarczanie rodzica, bo to nie jest po stronie ani nas, ani rodziców, to jest po prostu taki mechanizm, który w psychologii się pojawia, odkryto, zbadano i my z tego właśnie dzisiaj podczas naszego spotkania korzystamy. I nade wszystko chodzi o to, żeby na bazie tego podziękowania zbudować swój własny sukces, który będzie już w oderwaniu od jakiejkolwiek lojalności, a będzie oparty na naszych wartościach, naszych celach, naszych zasobach i na tym, co my chcemy właśnie na tej całej naszej drodze życia osiągnąć, żeby czerpać z niej po prostu satysfakcję. I wtedy tak naprawdę i rodzic się cieszy, że my możemy wyjść z tego, czego on nie mógł wyjść, a my mamy radość, że kolejnym pokoleniom dajemy coś więcej. To tak rozpoczynając i kształtując diagnozę na temat samej lojalności. Natomiast jeżeli łączymy ją z manipulacją, to ona będzie się objawiać w ten sposób, że osoba, która manipuluje, no bo czym jest tak naprawdę manipulacja? Jest to jedna z pozycji życiowych w zakresie komunikacji ze światem, w której adresat po prostu, czy właściwie nadawca tego komunikatu, jest w danej pozycji. Może być w pozycji albo asertywnej, w której bardzo konkretnie o czymś mówi i o tym będziemy w osobnym odcinku, może być w pozycji uległej, też będziemy osobno mówić, i może być w agresywnej. Ale tutaj my przede wszystkim wchodzimy w manipulację, czyli muszę tutaj powiedzieć o czymś takim jak słowo OK, czyli osoba, która manipuluje, mówi: nie wyszło mi w życiu, jest źle, i przerzuca, i tobie też poniekąd ma być nie okej, czyli również i pewnie ciebie to spotka, a zatem nie ciesz się przed zachodem słońca. Fajnie, że masz ten kontrakt biznesowy, ale wiesz, nie wiadomo, czy on ci jeszcze do końca wyjdzie. I to jest, bo mi nie wychodziło, zobacz na mnie, lepiej stąpaj po ziemi. I tam różne przekonania, które wypływają od takiej osoby. A bardzo często taka osoba wprowadza w poczucie winy, no bo gdyby nam ten kontrakt biznesowy wyszedł, czy cokolwiek innego, no to my jesteśmy w poczuciu winy, skoro byliśmy nielojalni. I to się poniekąd zapętla. Czyli ta pozycja manipulująca pokazuje, że ja jestem nie okej, ja mam trudną sytuację, ja musiałam dawno temu pieluchy ci zmieniać i wobec tego ty teraz nie przyjdziesz do mnie na herbatkę?
Czyli też wciągam cię w tą moją rolę ofiary, no bo to nie jest rola takiego zwycięzcy, osoby z sukcesem, tylko właśnie takiego, któremu nie wyszło i w poczuciu tego niskiego poczucia wartości, takiego osłabienia, osłabia też inne osoby. Stąd też jak przebywamy wśród takiej osoby, to mamy takie poczucie, że ktoś wręcz energię nam zabiera, tak? Bo ona wiecznie coś mówi, a posadziłaś te maliny, ojej, za dużo tych malin, albo za mało tych malin. Zrobisz coś w pracy, ojej, a po co ty się wychylałaś? Możesz się nie wychylać, ja się nie wychylam. I to jest cały czas takie wciąganie po prostu człowieka do środka, do, tak by powiedzieć, tej matni takiego, ja to nazywam trochę takiego matrixa, tego smutku, żalu, cierpienia. Natomiast każde nasze wyjście, czyli niepodporządkowanie się pod ten świat, powoduje, że niestety, ale taka osoba będzie nam wywoływać poczucie winy. To ja dla ciebie zrobiłam to, a ty dla mnie nie zrobisz tego. No i właśnie, no i my mamy tak sobie siedzimy i mówimy, czy to w miejscu pracy, czy w życiu osobistym, no w sumie to ja nie jestem dobrym człowiekiem, skoro nie pomogę, skoro nie przyjadę na tą herbatę, chociaż tak bardzo tam nie chcę jechać. I to powoduje, że jedziemy często, przebywamy z taką osobą, jeszcze gorzej się czujemy, <laughs> kiedy wracamy, mamy poczucie uf, jak dobrze, ale wiemy, że o matko, za chwilę znowu ten telefon zabrzmi, czy ta osoba wejdzie do tego pokoju, w którym pracujemy. Stąd też ta poniekąd lojalność z manipulacją jest mocno powiązana. Natomiast w świecie biznesu bardzo często, zresztą w związku tak samo, bo partnerstwo mamy i w świecie zawodowym, i osobistym, bardzo często oparta jest o lojalność, czyli jeżeli jesteśmy już w biznesie, jesteśmy lojalni względem naszych wspólników, względem naszych pracowników, przełożony podwładny i odwrotnie. Natomiast w świecie osobistym jesteśmy lojalni, bo jak jestem z tym partnerem, partnerką, dzieckiem, rodzicem, zobaczcie, ile tam jest powiązań. Można byłoby rozrysować wręcz taką siatkę lojalności, powiązań, które powoduje, że czujemy się odpowiedzialni za siebie, za innych, no i ta lojalność bardzo często jest tutaj częścią tego. Ale kiedy ona jest niebezpieczna? Wtedy, kiedy ona przekracza ta lojalność pewne granice. Czyli ja zauważam, że mój partner biznesowy czy zawodowy, czy w tej siatce, którą omówiłam, odbiega od tego, na co żeśmy się umówili, ponieważ nagle przedstawia swoją osobowość na tyle trudną, na tyle pomysły odbiegają od tego, co żeśmy się umówili, że ja nie wiem, czy być dalej lojalny. Albo wydawało mi się, że myśmy się na coś umówili.
Wydawało się mi, mówię z poziomu tego, że często ludzie, kiedy zakładają pewne partnerstwa, nie do końca określają swoje wartości i cele. I potem, a jakoś to będzie, powoduje, że wchodzą w pozorne relacje biznesowe, partnerskie czy przyjacielskie. No i potem mamy taką sytuację, w której wchodzę i słyszę od osób, które mówią: zabiłaś moją przyjaźń. Do ciebie. Mocne słowa, bardzo mocne, szczególnie do osoby, której przyjaźń, to słowo bardzo dużo znaczy, ma potężną wartość dla niej. I jeżeli ktoś powie: zabiłaś moją, naszą przyjaźń, oznacza, że tylko ta osoba jest za to odpowiedzialna. Chociaż tak naprawdę, kiedy dłużej zaczynamy o tym rozmawiać, okazuje się, że ta przyjaźń nie była tą przyjaźnią, nie była tym partnerstwem, o którym jedna osoba myślała i druga, dlatego że każda miała inny poziom przyjaźni. Jedna miała poziom przyjaźni taki bardzo rozumiany jako ta relacja, jako wartość, jako zasady, reguły, które funkcjonują między przyjacielem a przyjacielem, jako partnerem a partnerem. Natomiast druga miała zupełnie inny model wykorzystywania tej przyjaźni, czyli na ile mi jest ona potrzebna, na tyle będę w tej relacji. Skoro już nie jest mi potrzebna, to ją ucinam właśnie tym słowem, tym zdaniem. Czyli czy wobec tego zadajemy sobie pytanie, lojalność w biznesie, w życiu opłaca? Czy powinniśmy być dalej lojalni? Czy powinniśmy dalej chcieć utrzymywać tą relację? Czy jest pewien moment, w którym powinniśmy powiedzieć stop, wystarczy. To faktycznie była pozorna przyjaźń, pozorne partnerstwo. I bardzo często w świecie, w którym ja pracuję, czyli na przykład jako mediator, osoby siedzą przy jednym stole i mówią sobie, ja nie spodziewałem się kiedyś, kiedy zawiązałem to partnerstwo biznesowe czy osobiste, że do takich sytuacji dojdzie. I wtedy zadaję pytanie, a jak żeście zaczynali, to jakie pomysły mieliście, na co żeście się umówili, o jakich wartościach była mowa? I bardzo często, a mieliśmy zrobić dobry biznes, a miało to jakoś wyjść. No i właśnie, i to powoduje, i to Was bardzo zachęcam do tego, żeby, jeżeli jesteście nawet w jakimśkolwiek partnerstwie, bo pewnie jesteście nie jednym, Warto, nawet jeżeli ono jest dobre, usiąść sobie przy herbatce, właśnie wtedy, kiedy jest dobrze i troszeczkę o tym porozmawiać. Na zasadzie, jakie mamy cele, jakie mamy wartości, co dla nas jest ważne, jak my rozumiemy te zasady, reguły w tym partnerstwie i jak to się ma kształtować za tydzień, za miesiąc, za parę lat, dlatego że to właśnie tworzy taką czystą lojalność, opartą na tym, że ja dokładnie to samo rozumiem, co ty. Ale to dokładnie oznacza, że my o tym rozmawiamy, że my możemy poprzez dobrą komunikację o tym sobie powiedzieć. I wtedy nie będzie niezrozumienia przez cały ten ciąg relacji. Natomiast w momencie, kiedy my odkrywamy, że faktycznie ktoś przekracza te granice, reguły, zasady, które obowiązują, no to zostawiam Tobie odpowiedź na pytanie, czy dalej warto to ciągnąć, trzymać, dolewać tam swój ogień, czyli swoją energię, kiedy już mamy takie potężne zdania. Dla mnie to są olbrzymie zdania. Celowo używam takich przenośni, ponieważ naprawdę osoby, które doświadczają tego, bardzo potem się źle czują. Mają bardzo do siebie dużo pretensji, dlaczego ja w to weszłam, czy wszedłem, jak również dlaczego to się kończy, bo tutaj ciężko jest na początku wyjść z tej świadomości, że ktoś mógł inaczej oczekiwać, inaczej myśleć o tym partnerstwie, że tam było tylko partnerstwo, które jedna osoba traktowała jako relacja, a drugie jako biznes. I tutaj się na przykład nie dogadali. To są różne rzeczy, które powodują, że no właśnie, to pytanie zostawiam odpowiedź właściwie Tobie, czy warto to utrzymywać. Z mojej perspektywy, która absolutnie nie jest tutaj wyrocznią, nie utrzymujmy tego z uwagi na samych siebie. Jeżeli zauważamy, że ktoś nie jest lojalny, to my też z tej lojalności możemy się uwolnić, ponieważ partnerstwo ma to do siebie, że jeżeli mamy wspólne cele, wartości, idziemy razem i tworzymy tą wspólną naszą rzeczywistość. Natomiast w momencie, w którym coś się zaczyna zmieniać, bo ludzie też mogą się w jakiś sposób, sytuacje mogą się zmieniać i dalej nie pasujemy, to warto sobie o tym powiedzieć, zrobić taki, no jak w szafie, porządek, co mamy, czego nie mamy i z czym chcemy iść do przodu. Jeżeli nie mamy z czym razem iść do przodu, możemy sobie po prostu podziękować. To jest bardzo ważny moment na różne partnerstwa, po to, żeby W sposób bardzo komfortowy się też rozstawać. Natomiast lojalność, która była na początku, nie musi trwać przez wieki, to od razu chcę powiedzieć. To jest lojalność, która przez wieki może trwać na relacji, którą powiedziałam na samym początku, między dzieckiem a rodzicem. Ona jest ukryta, ona jest bardzo głęboka i do odkrycia bardzo serdecznie zapraszam każdego człowieka, szczególnie tego, który czuje, że doszedł do jakiegoś sufitu i mówi, że nie może pójść dalej. Przypominam Ci, że warto wtedy tą lojalność sobie zbadać. Natomiast te lojalności, które my tworzymy względem różnych ludzi w różnych obszarach, one mają swój początek i często też mają koniec. Niektóre, jeżeli były dobrze obrane, o czym już wcześniej powiedziałam, mogą trwać i nawet do końca życia. Tych relacji, które biznesowych czy też osobistych, które właśnie w ten sposób mogą być tworzone w sposób lojalny, ale w zdrowym byciu lojalnym, czyli takim, w którym nie wchodzimy w manipulację, my sami nie stajemy się też w tych pozycjach manipulujących. Tobie bardzo, bardzo życzę, ponieważ one są bardzo świeże, dające nam satysfakcję, spełnienie, a jeżeli czujesz, że gdzieś jest tak, jakby ci ktoś książkę położył na głowie, tak gdzieś tu nawet na serduchu i to tak ciężko, na samą myśl, że musisz się z kimś spotkać, czy tworzyć z kimś coś, to warto to przeglądnąć. Pamiętaj, to samo się nie roztopi, samo się nie ułoży. Nie bój się przyglądać temu. To jest piękna rzecz. Właśnie na tym kanale Wybieram Rozwój przyglądać się możemy temu po to, żeby nie wchodzić w coś dłużej i szybciej odcinać to, co zbędne i niepotrzebne, a co było kiedyś potrzebne. Więc nie musimy tego traktować, że to było coś złe. Nie, było dobre na tamten czas, a czy teraz? Weźmy lupkę, przeglądnijmy się według tego, co między innymi tu mówię, czy też ty sam w swoim rozwoju odkrywasz i idź do przodu z lekkością. Tego Tobie życzę i zapraszam do subskrypcji naszego kanału, polubienia, dania komentarza, czy też przekazania osobom Tobie bliskim, żeby mogły w pięknej lojalności względem przede wszystkim do samego siebie funkcjonować. Wszystkiego dobrego.
Dodaj nas do ulubionych na Facebooku, TikToku, Spotify i Instagramie.